No. Po, pokaż, jak to negatywne komentarze wpływają na ludzi. To jest podkład? Są nawet podkłady w sprayu?
No. Całe dziesięć złotych.
<laughs> Tylko zaraz ci będzie pewnie przód skakał bardziej. Zobacz, ile kilo mniej masz. Szpachla zrzucona to. Myślałem, że gorzej, gorzej wygląda pokrywa. W sumie jak ją żeś odskrobał, to nawet prosta. Czyli co, już się nie będą czepiali komentarze ten, że zrób coś z tą maską? <laughs>
Coś zrobiłem.
No zawsze coś. Dwie dychy na spraya, trochę czasu i zrobione. Może weź ją tak w poprzek teraz, że wiesz, po, po przekątnej, żeby szło. Ale powiem ci, że jak tak patrzę, to ona rzeczywiście dużo lepiej wygląda. Ty ją żeś dużo podprostował, czy tylko tam trochę pospawałeś?
Poprostował, pospawał.
A czemu od razu tak nie mogłeś zrobić, tylko szpachlowałeś? Miałbyś spokój
Bo była gładka wtedy.
wtedy, a po dwóch latach popękana.
No to pękało.
Niż jak chcesz, to potrafisz. To teraz będzie można te trzy przyczepy ciągnąć, jak będzie pomalowana, to mocniejsza. Przy okazji elektryka zrobiona, to i będą świecić trzy przyczepy.
Oczywiście szybko schnie. Dobrze nie zdążysz nanieść, a już praktycznie sucho. No ale jak trzydzieści stopni prawie na dworze, no to...
No.
Od środka też malujesz?
Będzie spawane.
A tu jeszcze by się przydało w ogóle z linki zrobić zabezpieczenie. Linki są, to zróbmy ten. Przed otwieraniem taką drugą, żeby ona nie, nie, niż te, nie spadała na drugą stronę. To się wytnie. <laughs> W sumie ciekawi mnie, co jest lepszym efektem. Malowanie ze spraya, czy malowanie z ropownicy? <laughs> Przez środek te wgłębienie jeszcze może pociągnij. Masz tam jeszcze tego podkładu? Tu, idealnie na środku, to, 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 te zagłębienie takie. Dobra, jeszcze tutaj tą końcówkę weź, gdzie masz te pospawane to. Bo tu najwięcej później będzie wychodziło.
Zaczeki wyjdą.
Kurde, ale że tak szybko wysycha?
No ale musi stwardnieć.
No tak, ale że już suche. No ile za godzinę ten, czy tam pod wieczór pociągniesz farbą i będzie git. Zobaczysz, gdzie to jest opisane? E, może nie będzie.
No.
A ile to ma?
czterysta.
Weź pokaż. To jest czterysta. I mówisz, dziesięć złotych kosztowało? No w sumie rzeczywiście się nie opłaca malowanie z tego. Z pistoletu. No, tej puste. Co to? Natryskiwać dwukrotnie z odległości około dwudziestu pięciu centymetrów, bla bla bla. Nie widać tu nigdzie opisu. To już kolor? Zobaczcie też, jaki to kolor wychodzi. To tu podnośnik psiknij, w sumie i tak jest najlepiej. No. To te, jak to mówiłem na YouTubie, dziesięć tysięcy łapek w górę i ten. I malujemy cały ciągnik. No. Ładny, ładny kolor. No taki czerwoniasty. Będzie dobrze. No. Szybka polerka. I kolor wraca. Ładnie pachnie.
No możesz ją zdjąć tą maskę.
No i ile to tam? Trzy śruby i...
Nie no, bo później się będzie maszyną polerować, to się
Ale ją trzeba umyć tam jeszcze z boku. Bo tam jest ten zaciek taki z tego wiadra, co wtedy było. Naklejki jeszcze ewentualnie można zrobić, albo objechać obok to tam.
Naklejki to się przypoleruje, też będzie świecić.
Albo zejdą. Nie no, dziesięć złotych naklejka. <laughs> No i będzie zaraz nowa maska. No pokaż, jak ja tam coś robisz z maską.
To już się kończy? Nie. Kiedy wsadziłeś silnik? On już prawie że siedzi?
Prawie, no łapy trzeba tylko po kąt zmienić, złożyć.
Dorobić. A tutaj te wałki ci pasują i to?
Wał tak. No przykręcony jest.
Właśnie tak widzę, że te.
Wał, pompa przykręcona. Ale tylko na poduszkę trzeba go posadzić.
I co, można silnik od tarpana do wozidła tego japońskiego wstawić?
I osprzęt.
No i osprzęt jeszcze.
No ale osprzęt też pół wiem. Najważniejsze pompa jest to, to ma siłę to chodzić.
I nie, nie, nie dość, że pasuje, to jeszcze będzie ten. Wężej bez przerabiania.
Bez P.
<laughs> Głupi to ma zawsze szczęście. Ale żeby się nie okazało, że się wpierdzieliłeś na minę teraz.
Że
Jak się da, to teraz jeszcze ci zaraz zaczną ten, kolejny <laughs> przywozić. Pan zrobi.
zwolnię się, będę robił wynalazki.
<laughs> Nie ma rzeczy niemożliwych. Po prostu są tylko takie, które będą więcej kosztować.
No. Jak to człowiek zrobi, to czemu drugi człowiek tego nie przerobi?
No. Jeszcze trzy spraye kupisz i błotniki zrobisz. Blachę chociaż weź, to tam się coś porobi.
No o co chodzi?
No i porządek zrobić, żeby tutaj na zboże można było.
Jeszcze przyczepa kuśnika do roboty też.
A, no właśnie.
Spawanie.
A to jeszcze musisz zrobić przed koszeniem?
No na żniwa chciał, nie? No ja wiem. Zrobię, to będę pożyczał może.
W sumie nie głupie. A tam hydraulika tego też, czy one są sztywne?
Wzroska, ale pewnie światło, wszystko będzie chciał.
To w sumie można by ją przywieźć. Można sobie malować jeszcze tam ten dół?
No nie wiem, sam chcą.
Nie, no bo ja, wiesz, ja bym, ja bym mógł ją porozcinać i sobie chociaż elektrykę zrobić.
Oborty wymienić dopiero.
A później to przecież to ci nic tak nie przeszkadza w tym.
Taki weekend na weekend od Michaela Graya w Boxerami The Weekend oczywiście, jak zawsze
Nie, no oborty na przyczepie będę spawał na regale i...
No.
hitów. Za moment kolejne hiciory pojawią się na naszej antenie. Ricky Poveri i Acapulco. Będzie także East Clubbers z numerem My Love, a także Blurred Lines od Robina Thicke. To wszystko już za moment, ale wcześniej...
Wcześniej zagramy po polsku numerem prosto z best listy Vox F M. Eratox i Bez Ciebie już teraz.
Bo, bo ty co będziesz robić, to i tak trzeba ten. Bo tam jeszcze podłoga tak samo do roboty.
Podłoga niby ma dobrą.
A, bo to podłoga dobra. No to tym bardziej ten. No to podłoga jest na ramie przecież. Tylko to podnieść do góry bez tego, bez board. Ja tam sobie kable mogę wtedy ciągnąć. No tyle się zabierałeś za malowanie, a zobacz. Spraya kupi, nad pistoletu brudzić nie trzeba.
Prądu nie ma.
A no ile prądu mniej. To pomaluj, ja w poniedziałek się te bezbarwne jeszcze dokupi i będzie na lata. No tak widzę, tak jeszcze z dwie warstwy trzeba dać, bo tak nie do końca pokryte chyba. No to dopiero pierwsza puszka, jeszcze masz tamtą. A tam domalowałeś? Nie jeszcze.
Nie. Jak to ładnie wyjdzie, to się całą maskę pomaluje.
No i znowu będzie z dwa trzy lata spokój. No już się kończy.
No,
Tu po prawo sobie bardziej psika, będzie zaraz będzie te pluł. No koniec.
no, ale.
No ale no zobacz, jeden spray czterysta, tak? To też czterysta? Też. No i prawie maska pomalowana. Jeszcze nie jest ładna warstwa, ale tak nie będzie jakiegoś tutaj wielkiego połysku. Zawsze będzie trochę więcej. I co? Cyk, fuch, pomalowana. Internauci zaspokojeni. Chcieliście coś, to jest coś z maską robione. Nie ma czasu na takie zabawy. Tak jak widzicie, tutaj są ważniejsze rzeczy do naprawy, czyli takie właśnie śmieszne wozidełko chociażby. Trzeba to pokończyć, trzeba tu robić porządki. I później się można zajmować jakimiś zabawami, jak w polu będzie skończone.
No. Machaj, machaj. Trzeba ładnie wymieszać farbę, żeby o wiele lepiej kryła. To jest kanał mechaniczny z modyfikacjami, a nie o lakiernictwie. Lakiernictwo jest w pakiecie mini. No. No ale to nie trzydziestka, tutaj nie musi być na połysk.
To ma chodzić, a nie ma wyglądać.
No.
Przy okazji może wyglądać.
Za dużo pracy w polu, żeby to stało na pokaz. Nie, no ładnie wychodzi, ci powiem. Jakby to było jeszcze zrobione papierem wodnym przed malowaniem, to by taka nawet błyszcząca ta wyszła. Buduję to oscylacyjną, żeś opierdzielił. Dwusetą? Dwusetką żeś ją opiernicz? Setką. O.
Wystarczyłoby szpachlówką przejechać.
Ale to znowu co, szpachlówką przelecisz i...
No ale to trzeba matować, nie ma czasu.
No. A tak na razie w sumie to najważniejsze, że bardziej rdzewieć nie będzie. A jak kiedyś będzie więcej czasu, to co? Się porządnie ją porządną szpachlówką kupi.
Będzie więcej czasu, to ona już zgnije i się kupi nową.
<laughs> No, w sumie też racja. A nową to już się elegancko papierem tym wodnym zrobi na dwa tysiące gradację, będzie na błysk. No te nowe to ładnie idą. Byle tylko później dobrze pomalować. Lakierek się kupi, czy tam domaluje. Żeby tak w oparach siadłem. Łe, z góry to nawet jeszcze lepiej wyglądać zaczyna. Jest tam coś jeszcze? No dobra. Bo to, to, to tylko jeden ten został już, tak?
To.
Ten, to jest ostatni spray.
No dwa kupiłem, jeden podkład.
No, no.
A tam podejdź no do płota, ja domaluję tam ten przód maski trochę.
No nie trzeba.
Czemu? No tam za cienko, jak tam przebijasz pachlówka.
No ale to cały będziemy malować, to jeszcze się raz przemaluje.
Aha, to się dokupi po prostu w poniedziałek spraya i cało.
Tak, zmatuje się i pomaluje się całe. Bo tu nie będę polerował jeszcze. Pod kolor to niech będzie kolor.
No już cała maska będzie wtedy w jednym tym. A i tak jest zdjęte lampy, wszystko to tam wiesz. W środku się nie pomaluje, z zewnątrz wystarczy.
Hmm. Możesz tylko te obkleić taśmą białą tą.
Co?
Yy, naklejkę.
Naklejki? Daj spokój.
No to trzeba ją zebrać.
To ja w poniedziałek, ja w poniedziałek przygotuję do malowania i tyle. Wezmę ją oscylacyjną opierdzielę, później trochę tym wodnym tam przejadę i...
Nie, tylko na sucho przewieź.
Na wodnym lepiej później wychodzi.
No.
Ja ją przygotuję.
No.
Przyjedziesz później tylko po pracy, pomalujesz sobie.
No to po farbę większą jechać.
No to zajedź, bo ja nie wiem, czy zdążę.
No to weź mieście.
Nie wiem. A tak, muszę po papier jechać ścierny. No. Kurde, normalnie jak, normalnie jak na handel robiona. <laughs> Zaraz powiedzą, że sprzedajesz.
No.
Już tam pisałem, że dziesięć czternaście byśmy kupili, to wiesz.
No to sześćdziesiątka będzie
Akurat sześćdziesiątka po remoncie, wymalowana, elegancka, gancnówka.
świeży lakier.
No. Jeszcze z pięć puszek pójdzie, to te, to z błotnikami pomalujemy. No. Jakby jeszcze tylko kość słoniowa była w tym sprayu, to się nad koło pomalowało.
Wszystkie są, masz farby.
Tak?
No pewnie.
No to. Zaraz koła się pomaluje.
No to mi się wydaje, że tylko więcej zabawy, ale... Ile ty płaciłeś za farbę?
No pu puszka farby, farby, nie lakieru, to kosztuje tak około trzech dych. I jest to zero przecinek siedem litra.
No ale coś tam mało było na trzydziestkę na maskę.
Na trzydziestkę wzięliśmy litr, ale to był lakier i kosztowało pięć dych. Czyli dwie i pół puszki, czyli miałbyś dwadzieścia pięć złotych. Tylko że no to jest jakaś farba. No to lakier wychodził dwa razy drożej. No i plus zabawa z rozrabianiem tego, plus utwardzacz, plus cała reszta. Ale lakiery też mogą w sprayu zrobić, tylko że dorabianie na zamówienie to będzie drogo. Chociaż nie, bo taki też mogą.
Samo. Ciut drożej.
W sprayu w sumie jeden pies wychodzi, ale rzeczywiście jak masz się bawić z przerabianiem, to...
Wrzucę do samochodu numer.
No, się weźmie. No i co? Jest coś zrobione z maską? Zrobione coś. Zobaczcie, nawet się tutaj jako tako słoneczko odbija. No i nówka prawie, że maseczka. A tu możecie zobaczyć drugą część maski. No o ile, by, o ile te, tyle będzie. No.
To jest tylko raz malowany.
No, no tak nieźle. No masz dwie poszły na pokrywę. Tu te boki to wszystko to też jeszcze trochę.
No to cała pójdzie na to.
O, chyba wesele jedzie. No.